No niestety, no, musiałbym odkręcić szczękę hamulcową, żeby dojść kluczem pneumatycznym, więc użyłem sobie grzechotki do poluzowania śruby. No po prostu stanąłem na niej tak, włożyłem ją tak, bo było bardzo mocno dokręcone. Przytrzymałem się karoserii, stanąłem, odkręciłem, a teraz użyję, bo mam tu takie klucze, no takie powiedzmy, dostałem w prezencie, może to nie jest jakiś tam super firmowe, ale i teraz tak, nakładam sobie jeden tutaj, tak, odwrotnie, czyli tak, tak i będę nim kręcił tak, a tutaj do środka włożę mu imbusik. Tylko muszę dobrać, który to chyba będzie. To chyba będzie ten. Tak mi się wydaje, że to jest szucha, ale brudno w środku. Niestety. Nie, to będzie ósemka? Niemożliwe. No, zobaczymy. Nie ósemka, szóstka. Tak, szóstka. No i co? No i wtykam ją porządnie, żeby się złapała. No i teraz kręcę, opiera mi się o tamto i odkręcam sobie powoli, tak? Proste, bardzo proste sprawy, za które u wymieniaczy części trzeba kupę kasy płacić. Powiem Wam tak, teraz bardzo mocno myślę o tym, żeby sobie kupić chińskie auto. Czytałem, słuchałem opinii różnych ludzi, którzy twierdzą, że może i Chińczyk dobrym jest tanim rozwiązaniem, ale że nie wiem, że serwis, że... No ja nie serwisuję aut, tak? Nie miałem jednego auta nowego, miałem więcej i nigdy nie jeździłem na serwisy. Znaczy kiedyś zdecydowałem się raz, jak kupiłem dawno temu takiego Peugeota, na firmę kupiłem. No i dowiedziałem się, że muszę wymienić olej po 40 tysiącach, tak? Żeby to wszystko serwisowo i tak dalej. No i stwierdziłem, że po 40 tysiącach to przecież ten silnik będzie bubel. No i wymieniałem po swojemu, co tam najpóźniej, tam na początku, tam oczywiście nie wcześniej niż 10 tysięcy, potem tam 11, 12, a potem już powiedzmy co 15 tysięcy kupowałem long live'y. No i ja sprzedawałem swojego, miał 150 ponad tysięcy, chodził jak nówka, a mój znajomy kupił takiego samego i jeździł na serwisy i jego po 150 tysiącach to już był padlina. Znaczy może nie padlina, ale zimą nie odpalał, a mój tam palił bez znaczenia, mogło być mu 20 parę strzał i chodził, nie? Więc ja uważam, że To, co oni wymyślają o serwisach, to jest jakaś brednia, no ale każdy musi mieć swój mózg, swoje myślenie i sam wyciągać wnioski z życia i z doświadczeń. Tak, zaraz to wyciągnę, wyciągnę górę, wyciągnę dół. No i za chwilę pokażę Wam, jak będzie wyglądało już z nowym.